Dziś, drodzy wierni, przeżywamy uroczystość Świętej Rodziny. Jest to w roku kościelnym uroczystość stosunkowo nowa, ale nie ma się co dziwić, skoro rodzina jest dziś ze wszystkich stron atakowana. Kościół Święty stawia nam wobec tego przykład Świętej Rodziny jako wzór dla naszych rodzin, w których widzieć możemy tyle jeszcze braków. Jest to też o tyle ważne, że rodzina jest dla nas pięknym obrazem Kościoła jako mistycznego ciała Chrystusa, tak, że jak Chrystus jest głową Kościoła, tak Ojciec jest głową tego ciała, jakim jest rodzina, matka jest ciałem, podobnie jak Kościół, a dzieci są członkami, jak i wierni w ciele mistycznym. I w prawdziwej rodzinie panuje więc rzeczywiście jedna wola, jedna myśl przewodnia, jedno serce i jedna dusza. Chleb powszedni daje ojciec, rozdziela go matka, ciało i krew otrzymują dzieci od rodziców, a więc jest to wspaniały obraz ciała mistycznego. I oto dzisiaj jesteśmy wprowadzeni wprost do domku w Nazarecie i stanąć mamy wobec tej głębokiej pokory, która odsłania nieskończoną wielkość naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo ze skromnego życia tego Boga ukrytego liturgia dzisiejsza uwypukla przede wszystkim jeden rys charakterystyczny, a mianowicie posłuszeństwo. To posłuszeństwo towarzyszyło Panu Jezusowi od Betlejem aż na Kalwarię. Ewangelia dzisiejsza pragnie to nam szczególnie podkreślić, to posłuszeństwo Zbawiciela w Nazarecie, i czyni to w słowach krótkich, a jakże dobitnych, mówiąc: i był im poddany. Zapytać możemy ze świętym Bernardem, kto jest i komu poddany. Święty zaś odpowiada: Bóg poddany jest ludziom. Tak Bóg, przed którym padają aniołowie, był posłuszny Maryi, a nie tylko jej, lecz również Józefowi. Że Bóg był posłuszny niewieście, jest to pokora bez żadnego innego przykładu. Ucz się więc, człowiecze, być posłusznym, glino, naucz się ulegać, prochu, naucz się być poddanym. Skoro Bóg podlega ludziom, miałżebyś ty starać się panować nad ludźmi i stawiać się nad Stworzyciela swego.
Wiemy również, drodzy wierni, jak często mówi się obecnie, że małżeństwo, rodzina są tak bardzo zagrożone, że dzieje się w tej kwestii wiele złego i skąd się to bierze, możemy się zastanowić. Wydaje się, że człowiek zapomina właśnie o tym, że ma być poddany, że ma być Panu Bogu posłuszny. Ten bunt rozpoczął się od Lucyfera, który stwierdził, że służył Panu Bogu nie będzie. Do tej pychy i zazdrości szatańskiej doszła jeszcze i nienawiść do ludzi, bo niejako dla szatana to my jesteśmy przyczyną jego położenia, bo Bóg miał stać się jednym z nas, aniołowie mieli służyć człowiekowi, więc złe duchy nienawidzą nas całą swoją istotą. I do tego buntu wobec Pana Boga nieustannie próbują człowieka wciągnąć. Szczególnie zauważyć to właśnie możemy w przypadku rodziny, bo dziś znajdują się tacy, którzy przecież twierdzą, że małżeństwo wcale nie musi być związkiem mężczyzny i kobiety, że nie musi być nierozerwalne, że nie musi być dozgonne aż do śmierci, bo jeżeli uczucie wygaśnie, to przecież można sobie kogoś znaleźć, bo trzeba jakoś życie sobie ułożyć. I możemy wymieniać w nieskończoność te różnego rodzaju problemy. Ale skądże one się biorą? Bez wątpienia w dużej mierze biorą się z takiego buntu wobec celów małżeństwa, a w zasadzie wobec tego głównego celu małżeństwa, który jakże też szczególnie się nieraz neguje w strukturach posoborowych, że to absolutnie nie jest głównym celem małżeństwa. Bardzo to niektórzy podkreślają. A to się bierze to się z tego buntu wobec tego celu małżeństwa, jakim jest zrodzenie i wychowanie potomstwa. Bo zobaczmy, że jeżeli zrodzenie i wychowanie potomstwa nie jest dziś uważane w strukturach posoborowych za główny cel małżeństwa, to nie dziwmy się, że coraz więcej hierarchów i też wiernych nominujących się katolikami toleruje związki sodomskie, z których, jak wiadomo, dzieci się narodzić nie mogą. No bo to przecież to ważne, żeby się ludzie jakoś tam wspierali, żeby byli dla siebie oparciem, tak jakby małżeństwo po prostu było jakąś taką szczególną formą przyjaźni. I jeżeli zrodzenie i wychowanie potomstwa nie jest głównym celem małżeństwa, to nie dziwmy się, że ludzie będą zmieniać, jak to się dzisiaj mówi, celowo tego słowa używam, partnerów, bo już nie małżonków, nie małżonków, tylko partnerów.
Będą zmieniać jak rękawiczki, bo co ich w takim razie wobec tego ma trzymać? I zobaczmy, że dawniej, jeżeli coś się psuło, to się to naprawiało, a dzisiaj to się wyrzuca. I małżeństwo ludzie traktują jak dosłownie telefon, pralkę czy lodówkę, która po tym, jak się gwarancja skończy i popsuje się, to się wyrzuca. Jednak o jakież to zrodzenie i wychowanie potomstwa tutaj chodzi? Bo to też musimy doprecyzować. Bo przecież i poganie mogą dzieci swoje wychować na przyzwoitych ludzi i zaradnych życiowo. Natomiast w katolickim wychowaniu nie chodzi o to, że dziecku trzeba tylko zapewnić mieszkanie, ubranie, jedzenie, jakieś rozrywki i tak dalej, ale chodzi o to, że dzieci muszą mieć, rodzice muszą mieć pełną świadomość tego, że mają wychować dzieci na przyszłych świętych. Taki jest jedyny nasz cel. I cóż innego mają czynić? Mają wychować przyszłych kapłanów, przyszłych zakonników, przyszłych małżonków i to świętych. I do tego celu na pewno nie będzie się przysłużać tak zwane bezstresowe wychowanie, bo dziecku trzeba wskazywać na konsekwencje jego czynów. Jeżeli zrobi coś złego, spotyka je kara, coś dobrego nagroda. Jeżeli jakiegoś dodatkowego zadania nie wykona, to też i jakaś dodatkowa przyjemność po prostu mu się nie należy. Tak jak to będzie rzeczywiście w dorosłym życiu. Tymczasem często bywa tak, że niestety rodzice wychowują dzieci na takie środki, którym po prostu trzeba usługiwać. Niestety ja też wśród was widzę. Zamiast uczyć dziecko od najmłodszych lat, że powinno mieć swoje obowiązki, że to nie może być tak, że dzieci, które już są w stanie coś zrobić, bo trudno od niemowlęcia pewnych prac wymagać, ale dzieci, które są w stanie coś zrobić, po prostu patrzą sobie, jak rodzice krzątają się i wszystko robią. Chociażby przy jakimś uroczystym obiedzie, czy przy czymkolwiek. Rodzice za nich muszą sprzątać, robić wszystko, co tam się da. I co najwyżej to, co one sobie tam mogą robić, to pogrybasić, że tamtego czy owego nie będą jadły. I oczywiście nie sposób też wspomnieć, i to po raz kolejny, o tym, jak rodzice pchają swoje dzieci w świat telewizji, internetu, smartfonów i wiemy dobrze, że czasem jest tak, że dziecko jeszcze czytać nie potrafi, a już palcem potrafi po tym dotykowym ekranie przesuwać. Tak jest. I niestety mówi się o tym bardzo wiele, ale i tak nie brakuje rodziców, którzy sobie z tego nic nie robią i to też podkreślał wśród nas tutaj obecnych.
Ale przypomnijcie sobie to, o czym sobie mówiliśmy na początku w katechezach o zagrożeniach cyfrowych. Oczywiście ci, którzy słuchali, byli na tych katechezach albo posłuchali sobie w internecie. I to potwierdza też i nauka. Dając swoim dzieciom te urządzenia, miejcie pełną świadomość tego. Dajecie im narkotyki. Bo tak na mózg dziecka, szczególnie młodszego, to działa. I oczywiście tu się będą wszyscy zasłaniać tym zawsze wszemobecnym ograniczaniem, że tylko pół godziny, tylko ileś tam. Pamiętajcie, że trucizna podawana w mniejszych dawkach też jest trucizną. I to jest podtruwanie. I potem niektórym rzeczom naprawdę proszę się nie dziwić, nie przychodzić narzekać, że jest tak, a nie inaczej. I jeszcze innym przejawem też tego szatańskiego buntu, który dotyka nasze rodziny, jest niezachowywanie w nich porządku i hierarchii. Czyli to, że zadania, które winien wykonywać ojciec, wykonuje matka, a to, co powinna matka wykonywać, czyni ojciec. I ktoś może tu oczywiście się też tłumaczyć takimi pragmatycznymi względami, czysto praktycznymi, tylko naprawdę pomyślcie poważnie, w jaki sposób to na dzieci wpływa. Cóż oni takiego widzą? Jeżeli to matka zawodowo pracuje, a ojciec siedzi w domu, to jak na przykład synowie mają w jakiś sposób sobie wyrobić taki wzór tego, że sami mają się stać żywicielami rodziny? No nie da się tak. To jest naprawdę dla nich wtedy abstrakcja. Albo jeżeli nad sprawami wiary sprawuje pieczę matka, a nie ojciec. To już kiedyś mówiłem, że można to nazwać takim kapłaństwem kobiet w domu. Ojciec jest od tego. On ma prowadzić modlitwy, on ma tego wszystkiego, co z wiarą związane w domu, pilnować. A nie wszyscy panowie się od tego zazwyczaj umywają i na kobiety to zrzucają. To jest wasz naprawdę obowiązek. Albo nieraz się zdarza, że też i rodzice potrafią nie okazywać sobie szacunku, docinać sobie nawzajem i to nawet przy kapłanie. Jest też problem zniewieściałych mężczyzn, którzy już na kobiety nie patrzą. Bo nawet i w naszej kaplicy zobaczcie, że kobiety stoją, a panowie sobie siedzą, bo miejsca brakuje. To wstyd.
I mówiliśmy sobie na początku, że rodzina jest obrazem mistycznego ciała Chrystusa. Jeżeli tak się dzieje, to żaden jest obraz tylko. A niektórzy i tak mają uszy, ale nie słyszą. Dlatego uczmy się tego wzoru posłuszeństwa, jaki wskazuje nam święta rodzina, bo to bunt, który wypływa z naszego egoizmu, naszej miłości własnej, jest często źródłem niezgody, by nasze życie rodzinne stawało się rzeczywiście święte. Mamy, jak poucza nas dziś święty Paweł, przyoblec się we wnętrze miłosierdzia, w dobrotliwość, w pokorę, w cichość, w cierpliwość, jedni drugich znosząc i odpuszczając sobie. Prośmy więc Najświętszą Maryję Pannę, świętego Józefa, aby stawali się oni rzeczywiście wzorami naszych katolickich rodzin. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus.